Podczas tego nocnego spaceru chcemy porozmawiać z tobą. Dobra aura do chwili samotności, osobistych refleksji, zadumy. Któż nie chodził po tych ulicach? Ileż sławnych nazwisk jest związanych z tymi murami? Cieszyli się tak samo jak my, kochali, smucili się tak samo. Niekiedy warto na chwilę powstrzymać tempo przemijającego czasu i zastanowić się. Gdybyśmy teraz właśnie w tej chwili dokonali bilansu przebytej życiowej drogi niektórych z nas, obywateli trzydziestoczteromilionowego narodu. Gdybyśmy na przykład zapytali wprost, co w dotychczasowym życiu osiągnąłeś dla siebie, a co dałeś z siebie nam wszystkim. Kiedyś te miejsca były świadkami dramatu naszego narodu. W chwili zagrożenia okazało się, że musieliśmy milionami istnień ludzkich zapłacić za nieprzygotowanie narodu do obrony. Ta wojna unaoczniła światu, że w działaniach bojowych podział na front i zaplecze to pojęcie tylko teoretyczne. Bomby i artyleryjskie pociski zabijały żołnierzy, a także ludność cywilną.
Wczoraj Niemcy wystrzelili na Warszawę dziesięć wagonów amunicji. Mogą wystrzelić dziesięć razy więcej, a stolicy naszej i tak nie dostaną. Nie walczymy sami, a zresztą choćbym i ja zginął, i zginęło wielu, walkę trzeba prowadzić aż do końca.
Halo, halo? Na ulicy Chmielnej czterdzieści jeden wybuchł pożar. Wzywa się dziesięciu mężczyzn z łopatami i kilofami do pomocy straży ogniowej. Halo, halo? Na ulicy Zielnej dziewiętnaście płonie dom. Wzywa się pomocy.
Ci, którzy urodzili się wtedy, gdy w ruinę zamieniano Zamek Królewski, mają już dzieci, niektórzy wnuki. Czas oddala, czas zaciera szczegóły, odsuwa niebezpieczeństwo na dalszy plan. Czas pokoju. Ale czy spokoju?
Polska Agencja Prasowa podaje.
Belgrad, lipiec tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Straszliwe trzęsienie ziemi zmienia w gruzy jugosłowiańskie miasto Skopje. Obok wojska do działań ratowniczych przystępują siły obrony cywilnej. W akcji radziecka jednostka techniczna, pięć tysięcy ludzi wraz z wyposażeniem i szpital polowy.
Wietnam. Straty zakończonej wojny, jakkolwiek ogromne, w rzeczywistości nie były tak duże w zestawieniu z ilością środków technicznych użytych przez Amerykanów i intensywnością bombardowań D R W. Zawdzięczać to należy szeroko rozwiniętemu systemowi obrony cywilnej, skutecznym sposobom ostrzegania przed napadami oraz powszechnej znajomości zasad udzielania pomocy rannym.
Czerwiec tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Podczas tragicznego pożaru rafinerii w Czechowicach-Dziedzicach pierwsze do akcji gaszenia przystępują sekcje gaśnicze formacji samoobrony przemysłu chemicznego.
Marzec tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku. Pożar w poznańskim Stomilu. W akcji ratunkowej biorą udział obok wojska siły obrony cywilnej.
Luty tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. Wybuch wulkanu na islandzkiej wyspie Heimaey zagraża mieszkańcom. Akcją ratowniczą i ewakuacją ludności z wyspy kierują władze obrony cywilnej Islandii.
Bejrut. W Libanie trwają nieprzerwane walki. Duże straty ponosi ludność cywilna. W akcji bez przerwy uczestniczą oddziały straży pożarnych i ekipy lekarzy.
To przykry problem odczuwać własną bezsilność wobec ludzkiego nieszczęścia. Najczęściej ta bezsilność wynika z niewiedzy. Co czynić w takiej sytuacji, jak udzielić pomocy? Jak udzielić pomocy? Tego przecież można się nauczyć w podległych obronie cywilnej zakładowych oddziałach samoobrony. Już ćwierć wieku działa w naszym kraju system przygotowania obywateli do obrony cywilnej, do likwidacji skutków oddziaływania nieprzyjacielskich broni na nasze terytorium oraz niesienia pomocy w razie jakiegokolwiek zagrożenia. Kiedyś terenowa obrona przeciwlotnicza, później powszechna samoobrona. Dziś obrona cywilna kontynuuje tradycję przygotowywania społeczeństwa do przeciwdziałania skutkom zagrożenia narodowego bytu.
Przygotowanie to, posłużmy się w tym miejscu wojskowym nazewnictwem, szkolenie, ma charakter uniwersalny. Uczy zachowania się w różnych sytuacjach, które w mniejszym bądź większym stopniu zagrażają ludzkiemu zdrowiu lub mieniu.
Słucham, dyspozytor.
Zaistniała awaria, nastąpiło wykolejenie cysterny z chlorem, przewrócenie, a tym samym rozszczelnienie na zaworach. Równocześnie najprawdopodobniej została rozszczelniona cysterna z butadienem.
Wyślijcie natychmiast sekcję ratownictwa chemicznego. Rozpoznajcie stan zagrożenia na miejscu wypadku.
Jadę na miejsce awarii. Kierownikiem akcji komendant ZOS-u.
Meldunki z rozpoznania przekazujcie do stanowiska kierowania obrony cywilnej.
Zrozumiałem. Wykonuję.
Odesłać natychmiast pojazdy Sylwani, Tatra, Rosenbauer, Magirus, Pedemgaz, Skoda i Skuting. Jak nie zrozumiałeś, odbiór.
U sto dwadzieścia tu alchemik. Zrozumiałem cię prawidłowo, wykonuję polecenie.
Kierunek wiatru północno-wschodni. W związku z powyższym polecam. Szef służby przeciwpożarowej uda się natychmiast w rejon awarii i przejmie dowodzenie znajdującymi się tam pododdziałami. Szef Służby Ochrony Porządku. Szef Służby Odkażania Dezaktywacji.
Przeprowadzić ewakuację załogi w rejonie pól od S do E w kierunku zachodnim.
W cysternie z chlorem nastąpiło rozszczelnienie zaworów. Należy wymienić śruby i założyć zaślepki.
Melduję, że znów nastąpiło przebicie chloru. Obok ten cholerny wagon z butadienem. A dalej przecież też są zbiorniki z butadienem. Obywatelu komendancie, melduję. Ewakuacja załogi w toku.
Uwaga, uwaga! Mieszkańcy domów dla własnego bezpieczeństwa proszeni są o natychmiastowe zejście przed blok i zajęcie miejsca w autobusie. Powiadomcie o tym sąsiadów.
Nie chcesz wojny. Nie będzie wojny. Owszem, ale tylko wtedy nie będzie groźby wojny, jeżeli ty będziesz dobrze przygotowany do zapobieżenia jej skutkom. Gwarancją pokoju jest również skuteczność naszych postaw obronnych. Pamiętaj jednak, że nowoczesność przynosi coraz większe nasycenie techniką. Technika może spowodować awarię. Pamiętaj również, że człowiek jeszcze nie opanował wszystkich żywiołów przyrody. Podczas wieczornego spaceru warto czasami zastanowić się nad przemijającą codziennością. Trzeba również pomyśleć o spełnieniu obywatelskiego obowiązku przygotowania się do obrony kraju, a więc również obrony siebie i swoich bliskich.